Orka siewna z jednoczesnym ugniataniem odwróconej gleby to korzystne rozwiązanie, ale czasami problematyczne z powodu konieczności oddzielnego przewożenia wału na pole. Inżynierowie firmy Kuhn zaproponowali ciekawe połączenie tych narzędzi. Zobaczmy, jak pracuje pięciokorpusowy zawieszany pług obracalny Vari-Master L zintegrowany z wałem Duoliner. Testowany przez nas pług miał możliwość hydraulicznej zmiany szerokości roboczej w przedziale od stu pięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu pięciu centymetrów. W jej ustawianiu pomagają wskaźniki umieszczone przy dwóch siłownikach. Przy siłowniku odpowiedzialnym za zmianę szerokości pracy wszystkich korpusów naraz znajdują się liczby obejmujące zakres od czternastu do dwudziestu dwóch. To oznaczenia w calach, które odpowiadają pracy każdego z korpusów na szerokość od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Oczywiście w pługu tej klasy nie zabrakło tak zwanej pamięci obrotu, czyli po obrocie narzędzia następuje wysunięcie się siłownika szerokości pracy wszystkich korpusów do ostatnio wybranej pozycji. Przy siłowniku pozwalającym na dostosowanie pługa do rozstawu kół ciągnika, czyli zmieniającym szerokości odkładania pierwszej skiby, umieszczono orientacyjne oznaczenia liczbowe od jeden do czterech. Ustawienie to jest kluczowe do poprawnej pracy pługa i jego dalszych regulacji. Testowany przez nas pług posiadał hydrauliczne zabezpieczenie korpusów HydroSafe o progu wyzwalania wynoszącym tysiąc pięćset kilogramów siły. Kuhn podkreśla, że dzięki temu systemowi każdy korpus może odchylić się o siedemdziesiąt centymetrów w górę i o dwadzieścia centymetrów na boki. Podczas testu nasze największe zainteresowanie wzbudził wał Duoliner i na nim skupiliśmy dalszą uwagę. Zadaniem tego narzędzia jest ugniatanie gleby pierścieniami, które montowane są po dwa na jednym ramieniu. Oddalone są od siebie o piętnaście centymetrów, a ich średnica wynosi sześćdziesiąt centymetrów. Dzięki wykorzystaniu do budowy pierścieni odpornego na uderzenia tworzywa sztucznego, masa wału pasującego do pługa pięciokorpusowego wynosi zaledwie czterysta sześćdziesiąt kilogramów. Dodając do tego umiejscowienie pierścieni blisko odkładnic, środek ciężkości zestawu pług-wał znajduje się blisko środka jego obrotu. Wał Duoliner łączony jest z pługiem poprzez dwa specjalne ramiona, w których wbudowane są siłowniki hydrauliczne dwustronnego działania, odpowiadające za jego opuszczanie i podnoszenie do pozycji środkowej oraz w czasie pracy za docisk. W razie potrzeby wał można szybko odczepić.
Dodatkowy siłownik zamontowany z przodu wału powoduje zmianę jego położenia w płaszczyźnie poziomej. W ustawieniu szerokości pracy wału pod szerokość pracy korpusów pomagają skale zamontowane po dwóch stronach pługa. Ich wskaźniki są różne z powodu zamontowania przy jednym czujników magnetycznych. Skala liczbowa obejmuje zakres od czternastu do dwudziestu dwóch cali, czyli identyczny jak dla korpusów. Po pierwszym zgraniu wału z korpusami, kolejne zmiany szerokości pracy pługa powodują automatyczne dostosowanie się do niej pracy wału. W czasie obrotu pługa automatycznie następuje cofnięcie wału do pozycji środkowej, a po obrocie powolne opuszczenie do pozycji praca. Informacja o pozycji pługa dociera do sterownika dzięki żyroskopowi, co pozwala na automatyczną reakcję siłowników wału. Wał ma osobne sterowanie elektrohydrauliczne, co pozwala zmieniać jego wszystkie funkcje niezależnie od ustawień pługa. Dzięki temu łatwo można ominąć na przykład studzienkę melioracyjną. Każdy pierścień wału podzielony jest na trzy części, co w razie uszkodzenia jednej z nich zmniejsza koszt wymiany. Łatwo jednak do niej nie dojdzie, bo system Steady Control nie tylko powoduje docisk wału do podłoża, ale i stanowi zabezpieczenie w razie natrafienia na przeszkodę. Pod tym względem przypomina wspomniane zabezpieczenie korpusów HydroSafe. Siłę docisku pierścieni wału Duoliner reguluje się hydraulicznie w zakresie od osiemdziesięciu do stu dwudziestu barów. Pracując szybko przy dużej szerokości roboczej korpusów i dużym nacisku wału, uzyskamy glebę wyrównaną. Natomiast przy małej szerokości roboczej korpusów i dużym nacisku wału gleba będzie maksymalnie zagęszczona. Wał Duoliner konsoliduje i wyrównuje glebę na bieżąco po jej odwróceniu przez korpusy pługa. Przesunięcie dotyczy tylko ostatniej skiby, co zapobiega jej zasypywaniu. Ten pas gleby jest wyrównywany i konsolidowany w kolejnym przejeździe roboczym. W sprzyjających warunkach wilgotnościowo-glebowych po orce z wałem Duoliner pole jest nieomalże przygotowane do siewu. Wystarczy jeden przejazd agregatu uprawowo-siewnego. Do sterowania wałem z kabiny ciągnika służy sterownik K T S dziesięć, który poprzez przestawienie przełącznika pozwala ustawić jedną z pięciu funkcji roboczych. Po wybraniu jednej z nich należy załączyć przepływ oleju w odpowiednim złączu hydraulicznym ciągnika, aby dokonać zmiany danego ustawienia. Po zakończeniu pracy i ustawieniu pługa w pozycji transportowej załączamy blokadę jego obrotu i wybieramy funkcję składania wału w pozycję środkową, co pozwala obniżyć jego wysokość na czas transportu.